W południowej części Teneryfy, tuż powyżej Las Americas, leży niepozorna miejscowość Adeje. Tutaj początek swój ma jedna z mniej znanych, a jednak ciekawszych atrakcji.
Barranco del Infierno, czyli Piekielny Wąwóz, to malowniczy kanion, który w legendach nazywany jest ustami wulkanu El Teide i jednocześnie stanowi najgłębszą przepaść na Wyspach Kanaryjskich. Wraz z pobliskimi wąwozami i formacjami skalnymi tworzy rezerwat przyrody Barranco del Infierno. Szlak zaczyna się u szczytu miejscowości Adeje. W 2009 roku wąwóz został zamknięty po tragicznym wypadku, w którym niemiecka turystka zginęła uderzona przez spadający kamień. Po 6 latach zamknięcia miejsce to ponownie otwarto dla zwiedzających 6 maja 2015 roku. Zajęło to aż tyle czasu, ponieważ prace nad stworzeniem bezpiecznej trasy turystycznej ciągle były utrudniane przez jesienne deszcze. I chociaż dla mieszkańców południowej Teneryfy deszcz jest rzadkim zjawiskiem, to już kilkanaście kilometrów od słonecznych plaż w rezerwacie liczne potoki, nieduże sadzawki i bujna zieleń zdają się zaprzeczać suchości południa. Obecnie dostępna trasa w obie strony ma razem około 6,5 km długości. Jest oceniana jako łatwa do średnio trudnej i jej pokonanie zajmuje około 3,5 godziny. I chociaż nie może się ona równać trudnością ze szlakami w górach Anaga czy wspinaczką na El Teide, to pozwala się zmęczyć mniej doświadczonym wędrowcom. Trasa prowadzi do imponującego wodospadu o wysokości ponad 200 metrów. Ostatni odcinek zaleca się iść bez zatrzymywania, ponieważ wiszące niemalże nad głową skały grożą wypadkiem. Wodospad, chociaż nie jest wielki, to z pewnością może zachwycić, gdy spoglądając w górę nie widać jego początku oraz całego przebiegu ukrytego między półkami skalnymi. Na trasę zaleca się zabranie solidnych butów górskich ze względu na kamieniste odcinki szlaku. Wypożyczenie obowiązkowego podczas całej trasy kasku jest wliczone w cenę biletu. Można również na miejscu wypożyczyć buty w cenie 4 euro. Aby skorzystać z tej atrakcji, konieczna jest rejestracja minimum dzień wcześniej. Ponieważ aby zapewnić bezpieczeństwo, wprowadzono dzienny limit 300 odwiedzających. Dokument otrzymany na maila podczas rejestracji należy wydrukować i podpisać. Za wejście dorośli zapłacą 8 euro. Dzieci w wieku od 5 do 12 lat otrzymują 50% zniżki. Koszt dla rezydentów Wysp Kanaryjskich to 4,5 euro. Po zakończonej wędrówce można zjeść obiad lub napić się kawy w restauracji Otelo znajdującej się przy wejściu.
Pomimo że Barranco del Infierno to jedna z mniej znanych atrakcji Teneryfy, to myślę, że niesłusznie. W mojej ocenie otrzymuje solidne 7 na 10 punktów.
Kiedy przeglądasz mapę i planujesz zobaczyć najlepsze miejsca rezerwatu, możesz odnieść mylne wrażenie, że punkt widokowy Mirador Barranco del Infierno jest częścią szlaku w drodze do wodospadu. W rzeczywistości punkt widokowy Mirador Barranco del Infierno położony jest na wysokości ponad 1000 metrów nad poziomem oceanu i aby się do niego dostać, należy przejechać 30 km od Adeje. Najpierw w kierunku na La Escalona, a następnie skręcić na Ifonche i Benitez.
Chociaż mapa pokazuje, że można dotrzeć pod sam punkt, polecam zostawić auto na około 2 km przed tarasem widokowym i resztę trasy przebyć na pieszo, ponieważ jest ona wręcz nieprzejezdna dla normalnych samochodów. Widok jest zupełnie inny niż z dołu. Dlatego jeśli chcesz uznać, że naprawdę widziałeś cały rezerwat, proponuję Ci odwiedzić również ten punkt. Wysokie ściany skalne, widok na ocean oraz szczyty gór, między którymi biegnie wąwóz, robią spore wrażenie. Wstęp jest bezpłatny i nie ma żadnych wymogów co do stroju, zabezpieczeń i tym podobnych. Najwygodniej będzie dotrzeć tam w drodze na El Teide, rezerwując sobie dodatkowo około 1,5 godziny czasu. W dniu, kiedy chmury są nisko i są gęste, trudno będzie zobaczyć rozciągające się góry, dlatego najlepiej pojechać tam, gdy chmury są powyżej 1000 metrów lub nie ma ich w ogóle. Zwiedzenie Barranco del Infierno razem z Mirador Barranco del Infierno w mojej ocenie to już 9 na 10 punktów. Zapraszam Cię do pozostawienia własnej oceny, jeżeli miałeś okazję widzieć oba te miejsca.